Cześć Wam. Zrobimy sobie spojrzenie na rynek, na altcoiny, co tutaj się dzieje i zobaczymy, czy to już jest koniec spadków, czy dalej jest możliwość, że kontynuujemy ruch w dół. Najpierw sobie szybko zobaczymy Bitcoina, który cały czas, jeżeli popatrzymy na interwał czasowy 4 godziny, to widzimy, że cena cały czas konsoliduje tutaj w tym kanale <clears throat> między 30, około 31 tysięcy i 28 600. Tutaj były jakieś próby zbicia ceny w dół, ale widzimy, że to są tylko takie knoty, które po chwili zostały zaraz wyciągane. <clears throat> Czyli cena cały czas utrzymuje się powyżej tego poziomu. Wizualnie wygląda to na akumulację. Także dopóki jesteśmy powyżej tego tutaj poziomu, to <clears throat> cena nie powinna spaść. Dopóki jesteśmy powyżej tego poziomu, to istnieje szansa na to, że wybijemy jednak się w górę. I teraz popatrzymy sobie na AVAX. Wczoraj Wam wrzucałem tutaj to, że powstała tutaj konsolidacja. Cena wyszła poniżej tego ostatniego dołka i powstała tutaj konsolidacja pod tym dołkiem. I właśnie mówiłem Wam, że jeżeli cena wybije w górę z tej konsolidacji, to będzie szansa na retest i dalszy wzrost. I cena właśnie wybija w górę. Wizualnie widać, że to jest ten, że utworzył się tutaj układ ORGR, prawda? <clears throat> Cena wybija w górę. I teraz jest duża szansa na to, że cena jeszcze trochę pójdzie w górę. Tutaj też mamy jakąś trendlinię, która się uformowała z tych szczytów tutaj. Także jest <clears throat> szansa na to, że cena dobije jeszcze tutaj do tej trendlinii. Będzie odbicie i retest tutaj tego układu ORGR i tutaj na tym reteście, jeżeli ktoś nie kupił wcześniej tutaj na tym dołku, na poziomie ramienia tego układu, to tutaj będzie właśnie szansa na reteście górnej krawędzi tego właśnie układu RGR, <clears throat> bo jest duża szansa, że właśnie po reteście cena odbije dalej w górę. <clears throat> Wybije tą trendlinię i będziemy już prawdopodobnie iść do góry. Tak sobie zmierzymy. Zobaczcie, jeżeli cena dobije rzeczywiście do trendlinii, to tutaj na poziomie tego, górnym poziomie tego układu wychodzi idealnie 61,8. <clears throat> Jeżeli sobie jeszcze spojrzymy na wskaźniki, zobaczcie już na tym dołku, jaka jest dywergencja na RSI na 12 godzinach. Jest dość duża. <clears throat> Także jest duża szansa na to, że to już jest ostatni dołek jak na razie. Na dniówce chyba też jest to samo. Tak. <clears throat> Także ja czekam właśnie na taki ruch. Dobicie tej linii. Zejście w dół, test górnej krawędzi tego układu i wybicie w górę. <clears throat> Na NIR. Podobnie, tutaj wam też rzucałem układ tego motyla. Sobie zobaczymy. Tutaj zobaczcie, cena doszła prawie do 1,27. Tutaj był ten układ. Zejście do 8,86 <clears throat> i 1,2, 1,272. Cena tutaj odbiła. Teraz tutaj też jest duża dywergencja na 12 godzinach. Zobaczcie. <clears throat> Teraz lokalnie. Zobaczcie, też był układ ORG.
<clears throat> Czyli cena dobiła do 1,272. Utworzył się lokalny ORGR i wybicie w górę. Także, ale też może być coś takiego, że tutaj jest poprzedni dołek, więc <clears throat> może być i też była konsolidacja, więc może być też taki ruch, dobicie do tego poprzedniego dołka. Jeżeli ten dołek poprzedni nie zostanie wybity od razu, może być zejście, test tej właśnie konsolidacji tutaj. Tego też powstanie jeszcze większy układ ORGR i wybicie w górę. <clears throat> Tutaj mierzenia też wyjdą chyba. No, może być próba przebicia. Wtedy wyjdzie tutaj około 0,5 FIB. To jest lewe ramię, czyli powstanie po prostu większy układ ORGR. <clears throat> Czyli podobnie jak AVAX. EGLD. Tutaj jest to samo. Zobaczcie, jak ostatnio w lipcu 2021, jaki był też układ na większym interwale. Zobaczcie, idealny ORG. I później wzrost. Teraz może być podobnie. Układ zmieniający kierunek. Zobaczcie, to jest poprzedni dołek, tutaj jest tak samo dywergencja na 12 godzin. Nie, no, prawie. Na dniówce. Na dniówce jest dywergencja. <clears throat> Zobaczcie. <clears throat> Też może być coś takiego, taki ruch tutaj w górę. ORGR. I już później będziemy mieć wzrost. Czyli teraz czekam jeszcze na... Oczekuję jakiegoś małego wzrostu. Jeżeli dostaniemy ten wzrost, to później na teście tych układów, tych wybicia z tych konsolidacji. Tak samo AAVE tutaj. Na teście tych poziomów właśnie będzie możliwość wejścia w rynek. Podobnie Rune. Zobaczcie, tutaj konsolidacja. Cena zrobiła dołek <clears throat> na dywergencji. Zobaczcie, jaka ogromna dywergencja. Na każdym interwale jest.
Czyli też może być lekkie podbicie, później test wybicia z tej konsolidacji i w górę. <clears throat> I tak wygląda większość altów. Więc moim zdaniem jest duża szansa na to, że już nie będzie kolejnych dołków, że ten dołek, który dostaliśmy wczoraj czy przedwczoraj, te dołki, które dostaliśmy właśnie przez ostatnie dni, to już będą ostatnie dołki. <clears throat> Także ja będę obserwował ruch cen na poszczególnych altach i będę wklejał wykresy i poziomy wejścia w longi na tych wszystkich altach, które obserwuję. Dzięki.